No i no właśnie, no i tu jest zakończenie tej lekcji. Obliczyłem deltę. Deltę, tu się h skróciło. Pierwiastek z delty będzie mi potrzebny. Więc pierwiastek z 20 to jest pierwiastek z 4 razy 5, a pierwiastek z 4 to jest 2, więc 2 może wyjść przed pierwiastek. No i ten wyraz, ten większy pierwiastek obliczamy, czy z plusem przed deltą. Tu widzimy, że tu tangens, można by włączyć tangens alfa z licznika i skrócić częściowo z tym tangensem w mianowniku. H przejdzie do licznika, jeszcze tą dwójkę można skrócić z czwórką i z tą dwójką, tak? I mamy rozwiązanie. Tak, i to tyle na dzisiaj. Także dziękuję za uwagę. Do widzenia.